Jak wiecie, preferuję aktywny tryb życia, ale w jaki sposób się zmotywować, aby w ogóle ruszyć się z miejsca? Otóż jak widzicie za mną przepiękna sceneria. Staram się biegać, czy to jeździć na rowerze właśnie w otoczeniu ciekawej przyrody. Przede wszystkim na świeżym powietrzu, a jeśli za mną roztacza się taki widok jak teraz, to mój trening jest dużo bardziej atrakcyjny, ciekawy, co pozwala mi nie myśleć o samym wysiłku. Drugą rzeczą i uważam, że najważniejszą jest osobisty trener. W moim przypadku jest to smartwatch firmy Garett w wersji sportowej Fit, co pozwala mi usprawnić moje treningi. Wybierając rodzaj wykonywanego treningu, na przykład spacer, bieg, rower, wspinaczka, koszykówka lub też joga, możemy zoptymalizować nasz trening przy danym wysiłku. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że po wykonanym danym treningu możemy sprawdzić nasze statystyki, czyli wchodząc w aktywność, otrzymamy informacje o przebytych krokach, spalonych kaloriach oraz odległości, jaką pokonaliśmy. Po przebytym treningu zmierzymy nasz puls czy też ciśnienie, co pozwoli nam zoptymalizować nasze treningi pod względem wysiłku i reakcji na nie organizmu. Czyli jeśli na przykład zakładając biegamy 2 km co drugi dzień, sprawdzamy jak nasz organizm reaguje na ten dany wysiłek. Czy na przykład po tygodniu zoptymalizowaliśmy na przykład nasz puls. Wtedy sukcesywnie możemy zwiększać wysiłek lub też zwiększać odległość, zwiększać prędkość, w zależności oczywiście od danego treningu. Jest to bardzo pomocne, a dodatkowo zadba o nasz organizm, abyśmy go nie przeciążyli, żeby nasz trening był czystą przyjemnością, a nie czymś, z czego bardzo szybko zrezygnujemy.
Smartwatcha Garett BeFit Sport RT dzięki wodoszczelności na poziomie IP67 będziemy mogli używać nawet w bardziej ekstremalnych warunkach, jak na przykład podczas biegu w strugach deszczu. Sprawdzimy nasz dystans i czas naszego wysiłku. Silikonowy pasek z praktycznym zapięciem w formie kliku pozwoli na używanie naszego zegarka również podczas wykonywania bardziej wyszukanych ćwiczeń, na przykład na siłowni. Po zakończonym treningu przeanalizujemy pracę naszego organizmu, sprawdzając natlenienie krwi lub ciśnienie, a w aplikacji FitCloud Pro, o której mówię w odcinkach parowania telefonu ze smartwatchem, podsumujemy wszystkie nasze wyczyny. Pomimo swojego sportowego wyglądu zegarek będzie idealnie pasował również do bardziej wyszukanego outfitu na wieczornej kolacji.
A jeśli uważacie, że jest to jeszcze za mała mobilizacja, na stronie Garett wybierzecie swój smartfon damski lub męski, jak i również dziecięcy, a na hasło Fajna Telewizja Pisane wielkimi literami otrzymacie 20% rabatu. Działa do końca września, także serdecznie Was zapraszam. Nie zapomnijcie też o pozostawieniu subskrypcji, jak i zajrzeniu do zakładki wideo, gdzie nagrałem dla Was inne odcinki, m.in. unboxing tego oto zegarka, jak i również fajnej, złotej wersji damskiej. Serdecznie Was zapraszam i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Ja idę dalej biegać. Cześć!